Alienacja rodzicielska i bezradny sąd. Jestem Rafał Zalewski, dzisiaj przyjrzyjmy się tej sprawie. Sytuację Antoniego W. opisywałem już tak naprawdę w innym filmiku, filmiku właśnie o Brawo Ja. Tutaj z kolei, tutaj moi drodzy właśnie patrzę na dokumentację, dokumentację typowo sądową, dokumentację między innymi mam no, bardzo sporo pism z, z różnych sądów, kancelarii, przedszkoli, bardzo dużo dokumentacji o tej sprawie. Zobaczmy, co tutaj mamy. Oto jest, co sąd ustalił w sprawie wniosku pana Antoniego o nałożenie na uczestniczkę postępowania sumy pieniężnej w wysokości tysiąc pięćset złotych za każde niewykonanie obowiązku przedmiotu kontaktu z małoletnią córką. Czyli, co tutaj mamy? Mamy tutaj sytuację, w której ojciec wyraźnie mówi, że jest alienowany, że nie dochodzi do kontaktów z córką, na które była zgoda sądowa, ponieważ pan Antoni nie ma ograniczonych tutaj żadnych praw rodzicielskich. Dokładniej od czwartego siódmego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zapadło postanowienie w przedmiocie wniosku o dodatkową zabe-, zmianę zabezpieczenia w zakresie kontaktów, bo do tej pory były one pod, e, obecnością kuratora, z małoletnią córką. Zgodnie z treścią tego postanowienia do czasu prawomocnego zakończenia postępowania rozwodowego, bo rozwód jeszcze nie skończył się, wnioskodawca będzie posiadał prawo do kontaktu z małoletnią córką w każdy drugi pełny weekend miesiąca, w sobotę i w niedzielę w godzinach od dziesiątej do piętnastej z prawem zabierania małoletniej poza jej miejsce zamieszkania bez obecności osób trzecich, z tym, że powód będzie zabierał córkę z jej miejsca zamieszkania i tam ją odwoził. Mówimy o sytuacji, gdzie ojciec pracuje za granicą w Norwegii, matka mieszka z córką w Polsce. Lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli w czasie ustalonego kontaktu, uczestniczka zgodziła się na dwugodzinny kontakt, ale w jej obecności. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kontakt odbył się w sobotę. Dziecko zostało, zostało tam, była wielka awantura, szarpanina, ponieważ matka nie chciała się zgodzić na ten kontakt, więc ojciec zabrał, zgodnie z tym, co ten, zabrał dziecko z sobą, żeby się nim zająć. Co się okazało? Okazało się, że matka zgłosiła dziecko później na policję i tak dalej, że podobno ojciec nakarmił ją pokarmami, na które była uczulena, alergia i tak dalej, i że doko-, stosował wobec niej czynności seksualne. Mam tutaj oczywiście w tym momencie też coś takiego jak dowód obdukcji. I się okazało, że po wykonaniu obdukcji, po wykonaniu wszelkich badań, okazało się, że nic takiego, o co pani tutaj podejrzewała, oskarżała pana Antoniego, nie miało absolutnie miejsca i było to po prostu wyssane z palca.
We wrześniu dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie doszło do kontaktu. Matka wyjechała z córką służbowo, poinformowała ojca o przedmiotowym wyjeździe w czwartek przed kontaktem, kiedy ojciec był już na lotnisku w celu przyjechania do Norwegii. Nie wskazała, gdzie wyjeżdża. W październiku wnioskodawca akurat nie przyjechał. W listopadzie, mimo przyjazdu uczestnika do Polski, nikt nie otworzył mu drzwi mieszkania. Uczestniczyk poinformował o tym policję. W dniu dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pełnomocnik uczestniczki poinformował wnioskodawcę, że nie wyraża ona zgody na kontakt bez udziału kuratora. Mimo że już była decyzja sądu, że kurator jest niepotrzebny. W styczniu dwa tysiące dwudziestym, e, przepraszam, w grudniu dwa tysiące dwudziestym trzecim uczestniczka poinformowała wnioskodawcę w drodze S M S, kiedy był już w Polsce, w celu odbycia kontaktu, że córka jest chora i do kontaktu nie dojdzie. Wnioskodawca zgodził się na kontakt w obecności matki. Uczestniczka nie zgodziła się. Nie pozwoliła ojcu zobaczyć chorej córki. Rzekomo chorej córki. W styczniu dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w piątek przed kontaktem, kiedy wnioskodawca był już w Polsce, z Norwegii przyjechał, uczestniczka poinformowała go es em esem, że nie dojdzie do kontaktu, bo nie ma kuratora. Mimo że nie musi być. W dniu kontaktu uczestnik stawił się w miejscu zamieszkania, matka nie otwarła, nie odbierała te- telefonu, domofon był wyłączony. W lutym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do kontaktu nie doszło, mimo przyjazdu ojca do miejsca zamieszkania dziecka. Matka oświadczyła, że dziecko jest chore i tyle. Nie odbierała telefonów od ojca dziecka ani domofonu. Dopiero wpuściła interweniujących funkcjonariuszy policji. W marcu dwa tysiące dwudziestym czwartym do kontaktu nie doszło, mimo że uczestnik przyjechał do Polski. Uczestniczka zablokowała kontakt wnioskodawcy w telefonie, wysłała S M S z informacją, że nie dojdzie do spowa- spotkania z powodu braku kuratora przy tych spotkaniach i że podjęła taką decyzję. I już. Koniec. W marcu dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do kontaktu nie doszło. Matka nie wyraziła zgody. Wnioskodawca na profilach społecznościowych zaczął udostępniać informacje dotyczące konfliktu stron, anonimizując dane, czyli nie podawał danych żadnych. Pamiętajcie, to jest istotne. Uczestniczka podczas rozprawy w dniu trzeciego czwartego dwa tysiące dwudziestym czwartym oświadczyła ostatecznie, że nie dopuści do kontaktu uregulowanego wykonalnym postanowieniem sądu okręgowego. Jej zdaniem kontakty mogły się odbywać tylko z udziałem kuratora przy i po odbyciu badań psychiatrycznych przez wnioskodawcę. Nie ma tego, sąd postanowił, że może dziecko ten, kilka razy próbował zrobić zażalenie, nie, nie ma zgody, nie ma podstaw, żeby tutaj cokolwiek było, ale ona oczywiście wie lepiej. Ona wie lepiej. Ma być kurator już.
<sighs> Za to, co się okazało, mam tutaj między innymi właśnie z mopsu prośbę o to, aby na czas toczącego się postępowania wydać zabezpieczenie formy nadzora kuratora, czyli że kurator zostaje przypisany do matki dziecka. Mam zawiadomienie z, tutaj też z przedszkola o sytuacji, która miała miejsce, gdzie rzeczywiście pani tutaj naprawdę nieźle dała popis. Nie chciała pozwolić w ogóle w tym momencie dziecku zobaczyć się z ojcem. Panikowała przeraźliwie, zabrała dziecko, zażądała, żeby policja przyjechała, żeby ojciec nie zobaczył dziecka. Mówimy o bardzo, bardzo mocnej tutaj alienacji. Przy czym są decyzje sądowe, nakazy, które nakazują jej to jednak pozwolić się widzieć dziecku. Są tutaj nakazy zapłaty zwrotu poniesionych kosztów. Są różnego rodzaju ostrzeżenia, ale mimo to dalej opiekę nad małoletnią sprawuje matka alienująca ojca i sąd rozkłada ręce, bo mimo tego, że on nakazuje matce udostępnić kontakty, matka się po prostu go nie słucha. Nie słucha się nakazów sądu, kuratora. Są tutaj zaświadczenia z tego, co widzę, gdzie kurator opisuje, że widać ewidentnie, że jest tutaj alienacja, że dochodzi do alienacji, manipulacji ze strony matki nad dzieckiem, żeby tutaj dyskredytować ojca. Ocena specjalisty, eksperta. Moi drodzy, bezradność sądu w tej sytuacji jest po prostu śmieszna. Jak mamy liczyć, że to jest dobro dziecka, jeżeli sąd ewidentnie ma dowody na to, że to matka, że to matka stanowi psychiczne i emocjonalne zagrożenie dla małoletniej, nie ojciec, a mimo to to jej pozwala mieć pieczę nad małoletnią. Pani Anna W. ma ograniczone prawa rodzicielskie. Mimo to może opiekować się swoją nieletnią córką, alienować ojca, który ma pełnię praw rodzicielskich, nie stosować się do wyroków, nakazów sądowych, a pan Antoni W. może tylko czekać, aż sąd w końcu przyzna mu rację. I tak czeka już od siedmiuset dni, nie widząc swojego dziecka. Brawo, polskie sądy.